Widzowie, dzisiaj gram w Fortnite'a. Okej. Tylko gdzie mam tu ustawić kamerkę? Oczywiście nie ma miejsca, nie ma miejsca, bo lampka nie da rady, no ja pierdzielę. No nie ma miejsca, no nie ma miejsca. Nie chce mi się ustawić tej kamerki głupiej, bo ja nie chcę. O kurde mać, nie chce mi się. Kurde mać, no mówiłem, no wiedziałem, że to się stanie. Bo ten telefon, bo ten Optimus Prime nie utrzymie tego telefonu. W ogóle nie da rady z tym. Au, gramy z kolegami. Jak w ogóle będą grali. Gramy z kolegami, jak w ogóle, jak w ogóle będą grali, ale się zajmowałam. Wow, wow. Nasz challenge to jest zdobycie. Jestem gdzieś, ra, ra, ra. Nie no, to nie, gwiazdki pokazują w zadaniach. O kurde, skibidi pizza. Skibidi pizza. <coughs> Skibidi pizza. Jestem ubrana w takie ubrania, taki mam luz. Albo ja gram taką gierkę na awkę. Fighting Bed Warsy, one nie mają. dwieście pięćdziesiąt S N. A, dwieście pięćdziesiąt levels. No dobra, no bo pokażę, pokażę, dobra. Pokażę wam, co chcę zdobyć. Ogólnie to chcę zdobyć ten kill. To trzeba mieć dużo P D. I ciekawe, czy ta gra zadziała. Oczywiście, że nie. Pewnie nie, bo ja nie umiem tego robić w ogóle. Jakieś parkury. A, bo ja tak miałem. No, chcę to. To zdobyć. To. Tu, tu, tu. I jeszcze tego nie chcę już. No, jeszcze co jest w tym zadaniu? Jeszcze jakieś koszmarne skiny. Wow, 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 wow. Wiecie, o której ja skończyłem lekcję? Tak naprawdę to o dziesiątej trzydzieści, bo mnie bolał brzuch. Chciało mi się zwymiotować i bolała mnie głowa. I teraz zrobiłem taką srakę. Dobra, nie no, nie, nie będę.
Ulepiłem dziś bałwana. Ten filmik jest taki krótki. Wow, wow, wow. Dobra. Wow. Ale S parkour. Normalnie P D dostaję. Jak to możliwe? Co? Co? Czekaj, czekaj, jak? Jak to możliwe? E. E. Ale szybko. Ten, ten, tą smugę. Ej, czekaj, jak? To jest niemożliwe. Co to jest? Gra jest nierealna. Dobra, ja tu mogę speedrunować cały czas. Ja myślałem, że ma speedruna cały czas. Bo to jest S O B. Dawaj kolejne. Nie! Dobra, patrzę się cały czas na P D. Ja chcę dostać tą gwiazdkę. O kurde! Jezu, nie wiem z tego P D. Dobra, to w sekundę. Kurde! Ale mnie te obrazki mylą. To już nie jest S O B, bo te obrazki mnie mylą. Każdy rysował po ścianie i każdy rysował po innej podłodze. Ja, ja, no widzicie to? Widzicie to? Widzicie to? Widzicie to? To jest koszmar. Krzy. A. Krzyzak. Krzy. Z. Krzy, nie umiem tego niku przeczytać kompletnie, nie umiem. Kto dodaje, to e, nick pokaże w domu. No jak będziemy w lobby. Albo tu macie. No to nie wiem czy, bo to za małe mam się tam pewnie litery. O kurde! Ale szczęście, ale szczęście. Noob, noob, ale szczęście. Nubencja. No pewnie, że ja tak zrobię. Na S byt. Co? Czekaj. Jak? Dobra, S. S level.
Jest! Mamy! Mamy kilof. Mamy ten kilof. Jaj. Jaj, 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 jaj. To w sumie już moja trzecia gwiazdka. Ale chciałabym mieć ten kilof i marzyłam o nim. Mam już ten kilof. Jest! Ta mapa naprawdę działa. Bym sobie jeszcze więcej P D zbierał, ale nie uda się. Nubencja, nubencja. Mm, dobra, mamy gwiazdeczkę S. Zresztą można zdobyć wszystko. Kompletnie wszystko. Ała. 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 O. No i patrzcie, mamy to pięknasta. Wyposaż, oczywiście wyposaż. Dobra, karnet, bo jeszcze mamy dowalenie do karnetu bojowego. Jeszcze jaki fajny sklepik. No, trochę. Let her face. Mm. To też kiedyś kupiłem, ale nie podobało mi się. Um, to też kiedyś kupiłem. Brat. Paradise City. Teraz możemy sobie zagrać jakiegoś mecza one v one, no, no, no. Kto chce, to gra. Dwa. Nick, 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 już, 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 już podaję. Jako.
Nick Jasiu trzy dwa trzy, kurde. Jasiu trzy dwa trzy, Jasiu trzy dwa trzy, F N S grałem, strzelanki lubię. I dni tygodnia. Nara. Dobra, mamy nick. <clears throat> Więc pożegnajcie się z tym czasem nikowym. Ale chyba kiedyś jeszcze zrobię. I za blisko chyba. What? What? No dobra, tutaj no. Dobra. Szefuncie, umawiamy się na to. Możemy umówić się w sumie na Hide and seek, nie? Będziemy mogli kiedyś zagrać hide and seek. Ale hide and seek na razie nie chcę jeszcze. Survival, Murder Mystery. O kurde, chyba się coś popsuło. To przez przypadek, sorry. No i możemy zagrać Bed Wars. W sumie Bed Wars są fajniejsze od chowanego. Ja sobie zagram jeszcze jedną rundkę. Ja muszę ich odrobić zadania zaległości w sumie. Taki zadanie awansu Zaina. Ale brzydki skin. Okropny skin. O! A ta za gruba. W ogóle. O Boże, jaka gruba. Bo w sumie nie kupuję. A ja ten filmik skończę, bo idealny czas. Narka.